Witam wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj taki odcinek specjalny, bo rzadko, rzadko robię, właściwie nie robiłem dotychczas takich odcinków. Będzie to odcinek z unboxingiem listu, który dostałem z wymianą od... List jest taki specyficzny, ja oczywiście wiem, co tam jest, co przynajmniej powinno się znajdować, bo to była wymiana uzgodniona, ale bardzo się cieszę, bo jest tutaj sporo kart limitowanych do mojej kolekcji i chciałbym Wam dzisiaj pokazać. To jest list od Dominika z miejscowości Gniew, którego pozdrawiam. Nie wiem, kiedy to puszczę, bo ogólnie jakoś tak się nie nastawiałem na ten, ale na pewno. I zobaczcie, już widzimy pierwsze co jest, to karta Legenda z edycji Champions League 2000, z edycji Champions League 2013-14 Rui Costa. Ci, co oglądają moje filmiki, to wiedzą, że ja mam tą kartę i ta będzie na wymianę. Rui Costa, legenda z edycji 13-14 i będzie na wymianę, tak więc zapraszam. I tu powinno być oczywiście kilka kart limitowanych i już zobaczcie. Super, super sprawa. Dokonaliśmy wymiany. Mam nadzieję, że do Dominika oczywiście wysłałem list. Mam nadzieję, że już go otrzymał. I kiedy ten filmik będzie wyemitowany, kiedy go puszczę na moim kanale, to i on już będzie miał przesyłkę ode mnie. Tak więc zobaczcie. Pierwsza karta limitowana Franck Ribery, Bayern Monachium. Druga karta limitowana Alexis Sanchez. Alexis Sanchez to jest karta, też będzie na wymianę. Oczywiście mam ją. Kolejna karta, która też będzie do wymiany, to Łukasz Piszczek. Tutaj moja, tu karta, której nie miałem dotychczas, Niklas Moisander, czyli kolejna limitka do kolekcji. I następny piłkarz, którego jeszcze nie miałem z kart limitowanych, Wiktor Fischer z Ajaxu. Tak więc jest super. I następna karta, której nie miałem w kolekcji, Karim Benzema. Super karta limitowana. I jeszcze jedna karta limitowana, której w ogóle dotychczas nie miałem, to Toni Kroos z Realu Madryt, czyli kolejny gracz Realu. I ostatni gracz, którego dotychczas nie miałem, to jest Manuel Neuer.
Tak więc zobaczcie, super, super przesyłka, 9 niesamowitych kart, 8 kart limitowanych i jedna karta legenda Rui Costy. Bardzo, bardzo dziękuję, Dominik, za tą przesyłkę. Mam nadzieję, że to, co otrzymałeś ode mnie uzgodnione, też Ciebie tak zadowoli, jak te karty, które ja otrzymałem od Ciebie. Naprawdę fajna sprawa. Niektóre karty będą do wymiany. Oczywiście nie te 6, które teraz tutaj pokazuję, ale te wyżej, czyli legenda Rui Costa, Piszczek i Alexis Sanchez. To są karty powtórkowe. Tak więc zapraszam wszystkich do pisania, do wymian. Chętnie będę się wymieniał, bo cały czas zbieramy edycję Champions League 14-15. Na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki za oglądanie.